Witam serdecznie, Marcin Tuszkiewicz ze squaber kropka com. Zapraszam na nasze spotkanie z rynkami finansowymi. Zaczniemy od indeksu dolara, który od-, odwrócił trend spadkowy. No i teraz trwa już w ruchu wzrostowym. Dzisiaj potwierdza ten ruch, kieruje się w stronę tysiąc osiemdziesiąt, jeżeli chodzi o indeks dolara wyznaczany przez C M C. To jest dość ciekawa strefa. Później takim oporem istotnym jest tysiąc dziewięćdziesiąt sześć. Wzrostowy dolar ma wpływ na wszystko, między innymi na metale czy też surowce i też miedź, która tutaj zareagowała na tą równość odcinków. No i jednocześnie ze względu na, że jak zmierzymy cały ten ruch spadkowy, no to na pięćdziesiąt procent tej fali. I teraz pytanie zasadnicze jest, czy tutaj się dopiero rozpędzi ruch spadkowy, czy to no, zacznie odwracać. To jest taki moment dość ciekawy, dość trudny, bo odwróciliśmy cały impuls, który miał miejsce na miedzi, więc tutaj też ta siła podaży się pojawiła, a z kolei ta siła ma wpływ, ta siła podażowa wpływ na indeksy, dlatego że miedź jest instrumentem, który traktowany jest jako papierek lakmusowy dla rynków finansowych. I tak niemiecki DAX, który rósł bardzo znacząco w ostatnich tygodniach już nawet, bo tu od dołka mamy wzrost o trzydzieści procent, więc jest to znaczący wzrost po ładnym odwróceniu trendu, przepiękny trend wzrostowy. No i teraz na wykresie dziennym też jeżeli rynek by spadł poniżej czternaście tysięcy sto, mielibyśmy na wykresie czterogodzinowym załamanie trendu wzrostowego i odpo-, no prawdopodobnie rozpoczęcie nowej fali spadkowej, e, znaczącej zna-, nowej fali spadkowej, bo rynek niemieckiego DAX-a bardzo, bardzo mocno odjechał niektórym rynkom, najbardziej technologicznym amerykańskim. Tutaj też widać, że wolumen ogólnie troszeczkę jest mniejszy, zwłaszcza jak popatrzymy na wykres tygodniowy, to ten tydzień, e, zeszły był wprawdzie kolejnym tygodniem popytowym, ale ten wolumen jakoś znacząco nie rośnie. E, ten zeszły tydzień to już w ogóle bardzo mały był obrót. Jesteśmy na stuokresowej tygodniowej średniej kroczącej, więc też ważne miejsce, plus poprzednie bardzo ważne opory, które, y, wynikają z rozpoczęcia wojny, ale też pamiętajmy, że, y, nie tylko wojna ma znaczenie, no znaczenie ma wszystkie koszty, które się dzieją aktualnie, jeżeli chodzi o rozwój niemieckiego przemysłu, mają ogromne znaczenie. Konkurencyjność tego przemysłu ma, mm, jest, jest pod dużym znakiem zapytania. Więc wydaje się, że niemiecki DAX, y, rozpoczął ten rajd bardzo silnie. Tutaj ta fala wzrostowa została wybroniona, dlatego zdecydowanie należy traktować poziom tego dołka czternaście tysięcy sto jako kluczowy poziom przy zachowaniu trendu wzrostowego. Jeżeli zaczniemy spadać poniżej czternaście tysięcy sto, cała ta świeca wzrostowa z jedna-, z dziesiątego listopada powinna być odwrócona. Ona będzie znacząco broniona, bo mamy tutaj duży wolumen, więc to wszystko, co się tutaj wydarzyło, miało znaczenie. Jeżeli zostanie, zacznie być odwracane, będzie to miało silny sygnał prospadkowy.
Na niemieckim, czy na, na Dow Jonesie z kolei cały czas borykamy się z poziomem trzydziestu czterech tysięcy punktów. W zeszłym tygodniu przetestowaliśmy poprzedni szczyt. Wydawało się, że już wracamy do wzrostów, ale jeszcze się nie udało. Natomiast na Nasdaqu, jak zawsze, jest najsłabiej. I tutaj warto zauważyć, że rynek próbował w zeszłym tygodniu podbijać powyżej jedenastu tysięcy pięciuset. No i na razie nie ma siły wrócić faktycznie powyżej jedenastu tysięcy sześćset z kolei, więc na razie też te schodki są coraz to niżej. Natomiast ponieważ mamy święto Dziękczynienia w U S A, gdzie też czwartek będzie takim dniem z skróconą sesją, co więcej, również Black Friday ma to do siebie, że jest takim bardzo przykuwającym uwagę wydarzeniem, bo jeżeli będziemy mieli pierwsze informacje dotyczące sprzedaży, które będą negatywne, no to tutaj będzie miało to znaczący wpływ na wszystkie rynki. Pamiętajmy, że dla spółek technologicznych może ważniejszym nawet dniem może być Cyber Monday, czyli poniedziałek, w którym też są promocje takie właśnie usług internetowych robionych, przynajmniej tak było do tej pory. Ten, w Polsce przynajmniej jest tak, że to już nie są, nie jest Black Friday, tylko to jest Black Week, czy Black Month, czy, czy jakkolwiek tego już nie nazywamy, bo ta promocja trwa wiecznie. Natomiast w Stanach Zjednoczonych faktycznie ten Black Friday to jest dzień, który ma ogromną, ogromną przecenę. I co więcej, w takim środowisku, w którym jesteśmy dziś, to znaczy sprzedaż detaliczna rośnie tylko na bazie wolumenów i wartości, które, które rosną ze względu na inflację, to jakby część firm będzie chciała wyprzedać się z magazynów, które ma, które boi się, że nie będzie w stanie sprzedać, kiedy rynek wejdzie w recesję. Więc spodziewam się bardzo dużych promocji. Pytanie, jak ludzie na to, na te promocje zareagują. Wzrost powyżej jedenastu tysięcy osiemset otworzy drogę do większych ruchów wzrostowych. Małe spółki amerykańskie też nie wyglądają jakoś rewelacyjnie, bo zauważcie, że tutaj od kilku dni już jesteśmy słabsi niż na przykład S and P pięćset. Co więcej, te poziomy, które są, które nie były przebite, poniżej których jesteśmy, to są takie dość ważne dołki z poprzednich fal spadkowych, więc no na razie tutaj też bym dostrzegał na Russellu raczej wskaźniki prospadkowe, czy jakby tą słabość bardziej rynku. I tutaj warto zauważyć, że linia trendu, jeżeli by była wybita, no to byłoby to dość silny sygnał do kolejnej fali spadkowej, a ponieważ trwamy w konsolidacji już od wakacji, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby w końcu tę konsolidację rynek wybił dołem i skierował się na poziomy typu tysiąc czterysta osiemdziesiąt, tysiąc pięćset punktów. No i jeszcze na S and P pięćset warto spojrzeć, gdzie też rynek załamał nam trend wzrostowy, bo wybił dołek na wykresie czterogodzinowym trzy tysiące dziewięćset pięćdziesiąt. Wprawdzie wybił też linię trendu spadkowego, więc jakaś tam szansa na wzrosty jest, ale wydaje się, że w bieżącym środowisku, w którym aktualnie się znajdujemy, przy tym malejącym wolumenie z kolejnymi dniami, to raczej ta presja podażowa będzie się umacniała. Jeżeli byłyby wzrosty do poziomu cztery tysiące sto, to to byłoby najlepsze miejsce do sprzedaży tak z technicznego punktu widzenia.
Ale sygnały już do odwrócenia tego trendu są, więc też trzeba je brać pod uwagę. Australia z kolei jest na y, fajnych poziomach przed dalszą falą wzrostową, ale jeżeli wybijemy siedem tysięcy sto, to też będzie to presja podażowa do zamknięcia luki z dziesiątego listopada, czy fali wzrostowej z dziesiątego listopada, e, więc podobnie jak na DAX-ie, bardzo podobnie jak na DAX-ie. Włoski indeks też jest w dość mocnym rajdzie wzrostowym. E, francuski C A C quarante tutaj również na tych szczytach z sierpnia po silnym rajdzie wzrostowym. A gdzie jednak gospodarka, no, trudno oczekiwać, aby się rozwijała tak mocno, jak było wtedy, kiedy stopy procentowe były na zero, kiedy koszty produkcji były bardzo niskie, więc nie, nie wydaje się uzasadnionym, aby rynki były na poziomach takich, jakich były jeszcze rok temu, biorąc pod uwagę i zawirowania geopolityczne, i właśnie wzrosty cen. Więc nadzieja rynków, że rządzący czy też banki centralne wznowią akcję luzowania ilościowego, wzbudziła te wzrosty. Pytanie, czy to jest możliwe, żeby banki centralne zaczęły obniżać stopy procentowe tak szybko, jak oczekuje tego rynek. Wydaje się, że jednak nie, bo Fed chociażby zakłada, że te stopy procentowe utrzymają się na długim poziomie, na wysokim poziomie przez dłuższy czas, co byłoby może nie zabójcze, bo nie spodziewałbym się takiego krachu jak w dwa tysiące ósmym roku, ale przynajmniej ceny powinny być zdyskontowane na niższym poziomie, a fluktuacje mogą być dalej bardzo wysokie. Ze względu na siłę dolara, czy też powrót tej siły dolara, metale szlachetne tanieją, bo patrzymy chociażby na złoto, które zaczyna dzień od spadków. Po załamaniu trendu wzrostowego teraz poruszamy się coraz to głębiej. Kolejne ciekawe poziomy to jest tysiąc siedemset dwadzieścia dolarów, więc tam warto zwracać na to uwagę, co się będzie działo. Platyna również cofnęła po znaczącym wybiciu, teraz retestuje szczyt. Jeżeli by się miały pojawić jakieś lepsze obroty, jakieś lepsze wzrosty, to tutaj ten, na tym poziomie powinniśmy tego pomału oczekiwać. Na wykresie czterogodzinowym bardzo systematyczny ruch spadkowy, w związku z tym mamy przyjemne miejsce do odwrócenia trendu, to jest poziom dziewięćset osiemdziesiąt osiem. Jeżeli rynek wybije powyżej dziewięćset osiemdziesiąt osiem, będzie to załamanie tego bieżącego trendu spadkowego i otwarcie drogi do większych znowu wzrostów, a że miejsce jest ciekawe, to warto się temu przyglądać. No i srebro. Srebro również boryka się z poprzednimi szczytami. Na wykresie czterogodzinowym tutaj y, dzisiaj srebro nawet nie wygląda tak źle, bo próbowało odbić od stuokresowej średniej kroczącej na wykresie H cztery. Natomiast tutaj niestety dopiero wybicie dwadzieścia jeden trzydzieści byłoby załamaniem trendu spadkowego aktualnie, który trwa, i wybiciem wzrostu dalej. Wcześniej można by było posiłkować się linią trendu, która byłaby wyznaczona w ten sposób, więc jej wybicie dawałoby jakąś wskazówkę do wzrostów bardzo agresywnie, ale jednak. Widać, że rynek tutaj po tych silnych wzrostach zaczął się odwracać i teraz pytanie, czy się rozpędzi, czy właśnie zatrzyma te spadki i zacznie wzrostowy tydzień. Ten tydzień może być ku temu bardzo, bardzo istotny, dać istotne informacje, co się może dziać w dalszej części miesiąca i roku, już końcówce roku de facto, a przypomnę, przełom listopada i grudnia zwykle jest dołkiem, czy stanowi dołek na rynku złota, więc jeżeli mielibyśmy statystykę mieć zachowaną i tutaj tą cykliczność zachowaną, to gdzieś tutaj można by było doszukiwać się jakiegoś dołka na rynku złota, chociaż też trzeba przyznać, że wzrosty od trzeciego listopada były na tyle silne, że być może to już był ten statystyczny dołek, który się zwykle gdzieś kształtuje w tej okolicy, więc tego nigdy nie wiemy na sto procent, bo te cykle, o których wspominam, one są napędzane przede wszystkim zakupami na rynku Indii, na rynku Chin, tych, tego fizycznego złota. Pojawiały się też informacje o tym, że banki centralne kupują złoto w tym roku, więc może być tak, że ta cykliczność została w tym roku lekko przesunięta, no bo nigdy nie jesteśmy w stu procentach pewni, kiedy takie naturalne, naturalny popyt czy podaż się pojawią na rynku. To jest oczywiście zawsze jakaś zmiana czy też zmienność. I rynek energii na koniec, bo tutaj też dzieje się bardzo dużo. W T I, ropa W T I, która tutaj na wykresie dziennym znowu znalazła się na dołkach w okolicach osiemdziesięciu do siedemdziesięciu siedmiu dolarów, spadła poniżej osiemdziesięciu pięciu. Tym samym ukształtowała już nam konsolidację między poziomem właśnie między osiemdziesiąt a dziewięćdziesiąt dolarów. I teraz na tych dołkach, gdzie się znajdujemy, to można sprawdzić na wykresie czterogodzinowym, że poziom okolice osiemdziesięciu trzech dolarów, czyli tutaj ten szczyt, jest kluczowy dla zachowania trendu spadkowego. Aktualnie opór do wejścia to jest ten dołek, czyli retest tego poziomu byłby okazją do sprzedaży, natomiast wybicie ponad szczyt tutaj z piątku no, w nocy, wtedy byłaby to informacja o załamaniu trendu i próby dalszego ruchu wzrostowego. Więc zwracamy uwagę na te dwa poziomy. Jeden to jest okazja do wejścia w shorta, a drugi to jest załamanie trendu i później szukanie okazji do wejścia na pozycję długą. E T F wodorowy w ostatnim czasie troszeczkę się odbudował, to znaczy z, dołek, z dołków przetestował poprzednie szczyty, poprzednie dołki, przepraszam. Ważne jest też to, że tutaj na wykresie dziennym mamy też taki, taki, taki schemat załamania trendu, tylko że płynność na tym E T F jest coraz to mniejsza, no bo jednak kapitał odpływa z rynków w tym przedziale, więc bardziej musimy zwracać uwagę na wykres tygodniowy. No i tutaj, jeżeli uda się rynkowi wejść wyżej, powyżej czterysta czterdzieści siedem, byłoby to po raz pierwszy, kiedy ten dołek, poprzedni dołek poprzedniej fali spadkowej jest wybijany. Cena wchodzi wyżej, więc może dochodziłoby do jakiś, jakiegoś odwrócenia. No. Gospodarka wodorowa jest gospodarka, w którą pieniądze będą płynęły bez wz-, bez względu na rozwój gospodarczy. Znaczy to kraje pompują pieniądze w gospodarkę wodorową, więc niskie wyceny spółek mogłyby tutaj być atrakcyjne. Niestety minusem jest to, że część tych spółek, gro tych spółek de facto nie zarabia pieniędzy. E, więc przy rosnących kosztach, przy rosnących tutaj kosztach obsługi, czy też budowy, wszelkiego rodzaju rzeczy. No niestety pieniądze, które zostały pozyskane przez spółki w jakichś projektach, niestety są mniej warte, no bo mamy inflację. I tutaj jakby jedyną szansą dla tych spółek jest to, że po prostu skarb państwa różnego, różnych państw, nie tylko Polski, ale Niemiec przede wszystkim w Europie, będzie po prostu pompował bardzo dużo pieniędzy mimo wszystko i będzie pchał te spółki dalej do jakichś wyników, aż w końcu gospodarka wodorowa zacznie po prostu prosperować i działać. E, więc warto mieć to na uwadze, że ten, ten sektor gospodarki to jest sektor, który jest na razie dotowany. I owszem, on się ma rozwijać bardzo mocno, tylko bardzo trudno jest określić, które spółki dokładnie. Stąd też właśnie pomysł na E T F a, który, którego zadaniem powinno być to, żeby te spółki dobierać do portfolio dobre. Na razie widać, że ten trend spadkowy od ponad roku się utrzymuje. No i gaz ziemny. Tutaj cały czas ta cena gazu nie spada znacząco. Nie chce zejść poniżej sześciu czy tam pięciu dolarów czterdziestu centów. Tutaj mieliśmy też wybicie luki spadkowej, tam pięćdziesiąt procent tej luki zawsze jest znaczące, więc to jest taki sygnał podażowy, więc cały czas ten gaz się buja i może tak trwać przez, całe, przez całą zimę w takich przedziałach cenowych. Tutaj nic nie stoi na, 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 na przeszkodzie. Gaz nawet tak lubi robić, to znaczy są okresy oczywiście dużej zmienności, dużych wahań, natomiast są też okresy totalnej flauty, gdzie rynek po prostu stoi w pewnym przedziale i nic się nie dzieje. Zresztą przypomnę, że to teraz jest tak ogromna zmienność, natomiast przez na przykład dwa tysiące dziewiętnasty rok do dwa tysiące dwudziestego tej zmienności aż tak dużej nie było. Wcześniej między dwa tysiące szesnastym a dwa tysiące osiemnastym też były takie ruchy wzrostowe. Tutaj to nie jest mała wartość, bo jest dwa pięćdziesiąt do trzy czterdzieści, więc pięćdziesiąt procent, ale tutaj też musimy pamiętać, że te wahania były w dużo mniejszym przedziale cenowym, a tutaj cena ma znaczenie dla odbiorców oczywiście, tak? Nie sama zmiana procentowa, tylko, tylko cena, cena stricte. No i teraz mamy cenę trzy razy większą niż to, co było wtedy, więc też fluktuacja w tym przedziale ma znaczenie. Ta cena oczywiście jest przekładana później na konsumentów, więc im niższa cena gazu, tym mniejsze, mniejsza presja inflacyjna. Tyle z mojej strony. Oczywiście zapraszam do śledzenia. Ten tydzień może być ciekawy, może być kluczowy. Być może będzie wygenerował właśnie okazję do sprzedaży indeksów giełdowych, więc warto mieć to na, na uwadze. Natomiast tutaj rynek, pomimo tego, że te sygnały się pojawiały w zeszłym tygodniu, jeszcze się wybronił, więc ten tydzień też może być trudny do pozycjonowania się na shorty. Natomiast po takim wzroście, który miał miejsce w ostatnich tygodniach, pozycja długa jest obarczona sporym, sporym ryzykiem. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam serdecznie, Marcin Duszkiewicz.